Dobry państwu.
Więc nie próbuję, bo...
Starszy sierżant Labisz, policja kalety. One są przywiązane?
E, nie, właśnie, one generalnie mają jakby smycze.
Okej.
Ale nie są w ogóle przywiązane.
Nie są przywiązane. Dobra, rozumiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sio mały. Hej. Hej. Nie bój się. Nie wiem, czy ona tego drugiego nie broni, wiesz? Wydawało mi się, że warkła na mnie, jak się zbliżyłem do tamtego. Dobrze, my organizujemy hysta. Państwo w jaki sposób się tu w ogóle znaleźli?
Na piechotę.
Na piechotę, no.
Okej.
Moja gorąca prośba, ostrożnie przy tej drodze, dobra?
No, spokojnie.
Żeby...
Idźcie poboczem, nie?
No, poboczem i po tej stronie, nie?
Do widzenia.
Do widzenia.
Sio mały, nie bój się. Nie bój. Nie bój się, nie bój. Nie bój się. No ludzie się chcą pozbyć, tak? Najprostszą metodą jest go zostawić w lesie, przywiązać do drzewa i jadę, nie? Co? Problem z głowy, nie? Jeśku. Jeśku.